Cześć, to jest podcast Skuteczniej. Ja nazywam się Bartosz Puhacz i na co dzień zajmuję się zawodowo sprzedażą, prowadzę też ponad czterdziestoosobowy zespół. Na przestrzeni lat zaobserwowałem, że najskuteczniejsze osoby w tej branży to są ludzie, którzy stale, nieustannie się rozwijają. Dlatego też powstał ten podcast, gdzie będę dzielił się z Wami moimi przemyśleniami, narzędziami, doświadczeniem w temacie rozwoju i sprzedaży, tak żebyś mógł, mogła wykonywać swoją pracę skuteczniej. Z wykształcenia jestem psychologiem biznesu i sprzedaży, ale przede wszystkim jestem praktykiem i to, o czym będę mówił, to połączenie wiedzy i doświadczenia. Zaobserwuj, zasubskrybuj, a po wysłuchaniu oceń ten podcast. Dzień dobry, cześć. Witam Ciebie serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj omówimy temat niezwykle ważny. Temat, z którym większość ludzi ma problem. Temat, który jest mega istotny w sprzedaży, jest ważny w prowadzeniu własnej firmy, ale jest też istotny w temacie komunikacji z drugim człowiekiem. Tym tematem są obiekcje. Uważam, że opanowanie tego tematu da Ci niesamowity zwrot z inwestycji i pomoże Ci sprzedawać, zarabiać więcej lub po prostu komunikować się lepiej z drugim człowiekiem. Uważam, że to jest taki podstawowy temat i warto go sobie wziąć na tapetę, solidnie przerobić i cały czas nad nim pracować. Ja Ci w tym odcinku powiem dzisiaj o moim podejściu do obiekcji, ale też powiem Ci o kilku narzędziach, które używam, które w mojej opinii są skuteczne, żeby lepiej do tego zagadnienia podchodzić. Obiekcje zawsze są, zawsze będą. Oczywiście możesz powodować, żeby było ich mniej, natomiast nie jesteś w stanie wpłynąć na drugą stronę na tyle, żeby wyeliminować je do zera, no bo nie masz wpływu na to, czy komuś nie uciekła na przykład uwaga podczas waszej konwersacji i przez to nie zrozumiał lub nie usłyszał tego, co do niego mówiłeś. No nie masz na to wpływu. Oczywiście minimalizować to możesz i o tym powiem Ci później, natomiast na razie skupimy się nad tym, czym w ogóle obiekcja jest. Obiekcja to nic innego jak jakiś problem. Jakiś problem, który występuje pomiędzy dwoma stronami w rozmowie. Ja kiedyś wymyśliłem sobie taką metaforę, że obiekcja jest po prostu ścianą pomiędzy tobą a drugim rozmówcą. Dla przykładu, ty jesteś handlowcem, po drugiej stronie jest twój potencjalny klient. I twój klient ma jakąś obiekcję. Dla niego to może być mega ważny temat. To dla niego może być taka ściana nie do przeskoczenia, taki ogromny betonowy mur.
I on w ogóle nie widzi rozwiązania, jak go pokonać, jak zauważyć ciebie po drugiej stronie. Natomiast ty, jako handlowiec, jeżeli poznasz mm, tą obiekcję, zadasz pytania, dzięki którym wyciągniesz na powierzchnię czasami tą ukrytą, niejawną obiekcję, no to może się okaże, okazać, że dla ciebie, osoby doświadczonej w tym temacie, ta obiekcja to jest tak naprawdę ściana z papieru, którą wystarczy lekko puknąć, żeby tej ściany nie było i żebyś mógł mm, dotrzeć na drugi brzeg do swojego klienta. Natomiast to, co jest tutaj kluczowe, to to, żeby tą obiekcję poznać, bo my często ich nie poznajemy, przez co sami utrudniamy sobie komunikację. Co kryje się za słowem obiekcja? No, kilka przykładowych myśli. Przede wszystkim to może być obawa. Na przykład obawa przed tobą, obawa przed twoją firmą, obawa przed twoją usługą, przed twoim produktem, a może w ogóle obawa zupełnie inna, więc dopisz sobie inną obawę, która przychodzi ci do głowy. Jak tą obawę pokonać? No przede wszystkim warto ją poznać, a potem racjonalnie wyjaśnić, dlaczego być może ta obawa jest po prostu niesłuszna i nie warto się na niej koncentrować. Brak wiedzy to jest kolejny element, czyli jeżeli sprzedajesz jakiekolwiek usługi, produkty, no to bardzo często będzie trafiał do ciebie potencjalny klient, który tej wiedzy, doświadczenia w tym danym zakresie nie ma i on jej oczekuje od ciebie. Więc twoją rolą jest taką osobę doedukować. Bardzo dobrym krokiem jest to, żeby już na etapie marketingu edukować swoich potencjalnych klientów. U nas w organizacji właśnie w ten sposób postępujemy, dzięki czemu potencjalni klienci, którzy do nas napływają, to są już osoby, które jakikolwiek pojęcie w danym zakresie mają. Kolejny temat to niezrozumienie, czyli czasami klient mógł po prostu ciebie nie zrozumieć. Ja na przykład sprzedaję głównie telefonicznie. I jest bardzo duża szansa, że ten rozmówca po drugiej stronie mnie nie zrozumie. No wystarczy, że ucieknie mu uwaga, wystarczy, że nie wiem, ma home office i nagle dziecko będzie robiło coś nieprzyzwoitego, niewłaściwego i zwróci swoją uwagę ku temu dziecku. Wystarczy, że nie wiem, gotuje sobie obiad w międzyczasie. Pamiętam, raz miałem rozmowę z klientem, który mówił, że właśnie biega, ale mówił, że wtedy mu się dobrze, dobrze koncentruje, także tą rozmowę konce-, kontynuowaliśmy. Czasami po prostu ktoś też może mieć inny punkt widzenia niż ty na, na daną sytuację i nie chodzi o to, żeby też kogoś na siłę przekonywać do czegoś czy do swoich racji, no ale jeżeli ty jesteś ekspertem w danym zakresie i wiesz, że na przykład realnie ten produkt, ta usługa pomoże tej drugiej stronie rozwiązać jego problemy, no to po prostu musisz zmienić świadomość tej osoby i na nią wpłynąć w taki sposób, żeby Ta osoba zobaczyła to być może innymi oczyma, bo często osoba, która tkwi w danym problemie, nie widzi nic poza tym problemem, ma klapki na oczach, włącza się myślenie tunelowe i nie dostrzega w ogóle innych rozwiązań. Kolejna kwestia to są przekonania. Każdy z nas ma jakiś bagaż ze swoimi przekonaniami, nie zawsze właściwymi, często błędnymi, czasami bezsensownymi, więc czasami też trzeba komuś powiedzieć: słuchaj drogi kliencie, wydaje mi się, że masz błędne przekonanie w tym zakresie, uważam tak dlatego, że... No i, i komuś też w ten sposób mm, to uświadomić. Też częstym problemem może być to, że ktoś komuś coś powiedział. Często się okazuje, że jak ktoś zgłębia wiedzę w jakimś zakresie, to nagle się okazuje, że otacza się ludźmi, którzy są świetnymi doradcami w tym zakresie, no i pomagają mu podjąć decyzję, niestety bardzo często błędną, więc warto to też zweryfikować, sprawdzić, żeby ktoś w taką pułapkę nie wpadł. Przyglądając się naprawdę wielkiej ilości rozmów handlowych i oso- osób, które te rozmowy prowadzą, zauważyłem jedno, że ludzie mają bardzo duży problem z tym, żeby właśnie te obiekcje wyciągać na światło dzienne, żeby je poznawać, tak jakby się tego bali. Czyli bardzo często nimi chyba kieruje strach, tak mi się wydaje. Często też pojawia się to w rozmowie, w sensie jak pytam tej osoby, dlaczego tego na przykład nie robi. I odpowiedzi zazwyczaj są takie, zwłaszcza jak ktoś zaczyna pracę w sprzedaży, to mówi, no bo tak nie wypada mi pytać, bo tak głupio mi zapytać, albo nie chcę wyjść na taką wścibską, albo bo mi coś jeszcze ta osoba tam powie. Ja często wtedy takiej osoby pytam, a czy miała taką sytuację, że właśnie ktoś powiedział, że jest, nie wiem, chamska albo coś takiego? No i bardzo często okazuje się, że nie i tak naprawdę sama sobie taką wizję w głowie stworzyła, no i się tego uparcie trzyma, no bo wiadomo, tak jest wygodniej, a nasz umysł chce trzymać nas w tej strefie komfortu, żebyśmy cały czas bezpiecznie nie wychodzili z niej i, i, i żebyśmy nie byli w sytuacji zagrożenia. Natomiast w mojej opinii, wychodząc z tej strefy komfortu, rozwijasz się najbardziej, dlatego też uważam, że to daje ci tak duży wzrost inwestycji, bo po pierwsze, no to ty się rozwijasz i jesteś coraz skuteczniejszy, skuteczniejsza w tym, co robisz, no a po drugie, po prostu zamykasz większą liczbę klientów, masz coraz wyższą konwersję, no bo automatycznie więcej tych obiekcji poznajesz, więc z większością jesteś w stanie coś zrobić i więcej tych problemów jesteś w stanie rozwiązać. Dla mnie to jest w ogóle zaskakujące, jak ludzie, którzy zajmują się sprzedażą, boją się tych obiekcji poznawać, bo tak naprawdę na szali mają to, że albo ten klient im powie coś naprawdę niemiłego i będzie im przykro, co zdarza się, umówmy się, niezwykle rzadko, lub na szali mają to, że strach zablokuje ich przed tym, że będą zarabiać mniej pieniędzy, a większość ludzi chyba w sprzedaży jest właśnie po to, żeby, żeby zarabiać duże pieniądze, tak mi się wydaje i tak zaobserwowałem. Często też ludzie nie robią tego, bo po prostu nie wiedzą, jak to robić efektywnie, no bo nikt ich nigdy tego nie nauczył, sami też nie doszli do tego, że mogłoby mieć to ogromny wpływ na ich sprzedaż, no więc siłą rzeczy nie robią tego, nie trenują, nie szukają informacji w tym zakresie, przez co im to nie wychodzi. No jak im to nie wychodzi, bo robią to nieskutecznie, no to za chwilę pojawiają się złe doświadczenia z tego zakresu, no bo może właśnie wtedy ktoś powie im jakieś mocniejsze słowa, przez co ci ludzie później mają takie przekonanie, że nie wypada pytać, bo ktoś mi coś powie i tak dalej. No to często pojawia się właśnie z tego, że ktoś walczył z tą drugą stroną w tej potyczce słownej i podchodził do tego jak do walki, a myślę, że nie o to w tym chodzi. Bo patrz, my mamy zainstalowaną taką reakcję walki lub ucieczki. Być może kiedykolwiek o niej słyszałaś, słyszałeś. I jeżeli ktoś się z nami nie zgadza i od razu atakuje nasze słowa, no to co nam się załącza? Albo też będę walczył, albo będę uciekał. I to jest nasza wrodzona reakcja. Oczywiście możemy panować nad swoimi reakcjami i pracować nad tym, natomiast to, co zaobserwowałem, no to, że większość dorosłych ludzi no niestety sobie tego nie wypracowała i nie wytrenowała, do czego oczywiście zachęcam. Natomiast jedną z najgorszych rzeczy, którą możesz zrobić, gdy ktoś ci mówi swoją obiekcję, to jest od razu walczenie z nią, bo wtedy uruchamiasz w kliencie również taką postawę, albo obronną, albo uciekającą. Ogromnym problemem jest też to, że ludzie, którzy nie poznają obiekcji drugiej strony w rozmowie, no to często się domyślają i sami wysnuwają jakieś teorie. I oczywiście czasami być może uda ci się domyślić, natomiast w mojej opinii skuteczny handlowiec, skuteczna osoba prowadząca biznes to jest taka osoba, która się nie domyśla. To jest osoba, która posługuje się faktami, a te fakty wyciąga od tej drugiej strony, no bo skutecznie po prostu zadaje tej drugiej stronie pytania. To, co ja polecam ci zrobić, to pobawić się trochę, można powiedzieć, w lekarza. Czyli wyobraź sobie, że przychodzisz do lekarza i ten lekarz nie daje ci od razu recepty, nawet nie pytając ciebie o nic, tylko najpierw wypytuje cię czasami o dziesiątki mikro małych elementów, które będą miały wpływ na diagnozę finalną. Dopiero wtedy będzie ciebie w stanie zdiagnozować i zaproponować tobie jakąś konkretną metodę leczenia. Oczywiście, jeżeli to jest dobry lekarz. Skuteczne zadawanie pytań moim zdaniem jest bardzo ważnym elementem w komunikacji. Ja polecam podejść nawet do tematu zadawania pytań jak do swego rodzaju gry, czyli gra w prawdę. Twoją rolą jest poznać prawdę, a żeby do tej prawdy dojść, czasami musisz zadać kilka pytań pogłębiających. Często to mogą być bardzo proste pytania, jak na przykład a dlaczego, a po co, a co masz na myśli, mógłbyś, mogłabyś doprecyzować i tak dalej. Stwórz sobie listę takich krótkich pytań, to będzie ci pomocne, bo w pewnym momencie ci się to utrwali, czyli stań się bardziej słuchaczem, a nie osobą, która mówi. Ja polecam zadawanie pytań i bardzo lubię tą metodę w pracy z ludźmi, no bo dzięki temu można szybciej dojść do sedna, a dzięki temu też, że zadajesz dużo tych pytań, dostrzegasz, widzisz więcej, bo poszerza ci się obraz, poszerza ci się perspektywa lub możesz sobie wyobrazić, tak jak ludzie, którzy grali w grę, odkrywa im się po prostu mapa. Z każdym jednym pytaniem widzisz coraz więcej. Jest nawet taka rapowa piosenka Łony, patrz trochę szerzej, polecam ci ją sprawdzić. Polecam podejść do tematu zadawania pytań też z taką dziecięcą ciekawością, czyli tak jak małe dziecko, które pyta ciebie, a po co to, a dlaczego, a jak to działa i tak dalej. W ramach takiej autorefleksji po każdej rozmowie, spotkaniu z klientem możesz zadać sobie proste pytanie. Możesz w ogóle sobie zobrazować, że po każdej takiej rozmowie ja do ciebie podchodzę i pytam ciebie, dlaczego ta osoba jeszcze od ciebie nie zakupiła. I jeżeli ty mi odpowiesz na przykład, no bo się musi jeszcze zastanowić, no to wyobraź sobie, że ja cię dopytuję, ok, a nad czym się musi zastanowić? I chodzi o to, żebyś poznał, poznała ten prawdziwy powód. Bo jakby nie ma nic złego w tym, że ktoś musi sobie przemyśleć na przykład temat finansów, czy stać go na twój, twoją usługę, twój produkt. Natomiast problemem jest to, gdy ty tej obiekcji nie poznasz. A dlaczego jest to problemem? No bo jeżeli ty jej nie poznasz i zakończysz spotkanie, zakończysz rozmowę z klientem, no to może zdarzyć się tak, że z tą osobą już nigdy więcej się nie skontaktujesz, bo nagle wam się urwie kontakt. Przestanie od ciebie odbierać, odpisywać na wiadomości, być może anuluje spotkanie z tobą, które zaplanowaliście i już wtedy nie będziesz w stanie zrobić prawdopodobnie nic. Taka osoba, jeżeli nie została wyedukowana w danym zakresie, w danym zagadnieniu lub po prostu się nie zrozumieliście, może poszukać innych rozwiązań, może pójść do konkurencji lub może na stałe, póki co przynajmniej stwierdzić, że nie będzie korzystać z tego typu rodzaju usług, czyli po prostu stracisz deala i zarobisz mniej pieniędzy, a tego byś chyba nie chciał. Dobra wiadomość jest taka, że mam na to rozwiązanie. Mam kilka sposobów na to, jak z tymi obiekcjami radzić sobie coraz lepiej. Pierwsza rzecz to jest bardzo dobra wiadomość. Brzmi ona następująco. Liczba obiekcji jest ograniczona.
To oznacza, że prawdopodobnie na co dzień funkcjonując ze swoimi klientami, jesteś w stanie sobie wypisać wszystkie te obiekcje, które z ich ust się pojawiają. Lub nawet sam jesteś w stanie się zastanowić, wejść w rolę tego klienta, wejść w jego buty i pomyśleć, jakie ta osoba obiekcje co do twojej usługi, produktu może mieć. I gdy już to zrobisz, no to twoją rolą jest przygotowanie racjonalnych, skutecznych odpowiedzi na każdą z tych obiekcji. My w naszej organizacji do każdej usługi, którą sprzedajemy, mamy przygotowany taki plik. Kiedyś roboczo go nazwałem killer obiekcji i takim, taką nazwą, z taką nazwą już pozostał po dziś dzień, tak go nazywamy. Jest to niesamowicie dobre, skuteczne narzędzie, które Tobie polecam. Kolejna kwestia, no to gdy już te obiekcje masz spisane, no to możesz je adresować, zanim one wybrzmią z ust klienta, bo dużo łatwiej zbija się te obiekcje, jeżeli ktoś ich jeszcze nie wypowiedział. No dobra, tylko jak to robić? No, można zrobić to już na etapie marketingu. Czyli na przykład bierzesz sobie jedną z tych obiekcji, które tam sobie na liście spisałaś, spisałeś i na przykład tworzysz artykuł, który na tą obiekcję odpowiada. Czyli na przykład twoi klienci często boją się, że po skorzystaniu z tego typu usługi wydarzy się X, to ty na przykład rozbijasz tą obiekcję i opisujesz w tym artykule, dlaczego być może te myślenie jest błędne, być może podajesz jakieś przykłady, gdzie to się okazało zupełnie inne i tak dalej. Albo na przykład możesz wykorzystać do tego rolki na Instagramie, czyli tworzysz sobie rolkę, każda jedna taka rolka to jest jedno rozbicie obiekcji klienta. Na przykład ktoś sprzedaje usługi online i jego klient boi się korzystania z usług online. Więc na przykład tworzysz rolkę, która mówi o tym, dlaczego te usługi online są lepsze niż stacjonarne, jakie benefity z nich płyną, dlaczego jest to lepsze dla klienta i dlaczego jest to być może skuteczniejsze rozwiązanie. No i też możesz adresować je w samej rozmowie takiej z klientem. Ja do tego zachęcam, czyli tak sobie zaplanować tą prezentację, tą rozmowę z klientem, żeby te obiekcje gdzieś tam przeplatać i wyprzedzać to, że klient w ogóle cię o ten dany zakres zapyta. Z mojej, z mojego doświadczenia wynika, że to jest bardzo skuteczne rozwiązanie i możesz sobie niesamowicie nim ułatwić życie i przyspieszyć podejmowanie decyzji potencjalnego klienta. Jak już rozmawiasz z kimś i on się z tobą dzieli tą swoją obiekcją, no to nie próbuj jej od razu zbijać. Nie walcz z tym kimś. Tak jak ci wcześniej mówiłem, mamy tą reakcję walki i ucieczki. I ty, będąc osobą świadomą tego, nie daj sobie wpaść w tą pułapkę. Tak ja wiem, że wiele osób ma problem z impulsywnością i mają kruche ego i za wszelką cenę muszą bronić swoje zdanie, ale podejdź do tematu może trochę sprytniej. Jak to możesz zrobić? Możesz na przykład podziękować temu klientowi, że się z tobą dzieli tą obawą, po czym sprytnie przejść do tego, żeby być może zmienić mu punkt widzenia na tą sytuację. Mniej więcej możesz to zrobić tak. Dziękuję, że mi pan o tym mówi. Dziękuję, że dzieli się pan ze mną tymi obawami. Z mojego doświadczenia wynika, że... I tutaj sobie coś tam wrzucasz. To, co w ogóle polecam, czego jestem absolutnym fanem, jestem przekonany o wielkiej skuteczności tej metody, to ciągły, nieustanny trening. Czyli jeżeli masz w swoim zespole taką osobę, albo ty jesteś taką osobą, która chciałaby sobie to potrenować, to weź kolegę, koleżankę, może swojego przełożonego, po prostu potrenuj to. Czyli podejdź do tego jak sportowiec, który nie wychodzi od razu na ring i nie toczy tej jednej bitwy bez przygotowania, tylko miesiącami ciężko zasuwa na treningach po to, żeby gdy przyjdzie moment tej ostatecznej walki, pokazać te swoje umiejętności i, i wykorzystać te kompetencje, które nabył. No bo w moim odczuciu dużo lepiej się skompromitować i zrobić to źle, mając po drugiej stronie kolegę, koleżankę, nawet jeżeli taka scenka będzie trochę sztuczna, niż skompromitować się przed klientem, zrobić to źle i stracić pieniądze. Ja nie lubię marnować pieniędzy, nie lubię marnować leadów, nie lubię nieskutecznego działania, więc zachęcam Cię do tego. Reasumując, obiekcje są, będą, były. Możesz oczywiście powodować, żeby było ich mniej, możesz je sobie adresować wcześniej, czy to na etapie marketingu, czy prowadząc swoją rozmowę, prezentację tak, żeby pojawiało się ich jak najmniej, czyli możesz to wyprzedzać. Możesz też stworzyć sobie killera obiekcji, narzędzie, które będzie pomagało Ci mieć odpowiedź na praktycznie każdą obiekcję, która pojawi się z ust potencjalnego klienta. Tylko pamiętaj o tym, żeby najpierw do tych obiekcji dojść, bo to jest kluczowe i to jest ważne, czyli żeby zbudować takie pole zaufania w tej rozmowie, żeby otworzyć tą drugą stronę i żeby ta osoba chciała ci mówić o tych swoich obawach, bo to dobrze, jeżeli one są, dobrze, jeżeli ta osoba ci o nich mówi, tylko musisz do nich dojść zazwyczaj pogłębiając to pytaniami i dochodząc do sedna, bo być może czasami ten potencjalny klient sam nie wie, gdzie jest problem i być może ty musisz go skierować ku rozwiązaniu tego, czyli trochę pobawić się w terapeutę, który zadaje pytania drugiej stronie. No i nie zapominaj o treningu, to jest niezwykle ważny element. Nawet jeżeli jesteś już turbo skuteczną osobą, To nadal możesz to trenować i do tego Cię zachęcam, żeby ciągle podnosić swoją poprzeczkę i ciągle robić to lepiej. To był Bartosz Puhacz, podcast Skuteczniej. Subskrybuj, obserwuj, podaj dalej i cokolwiek robisz, rób to skuteczniej. Cześć.